Witōm wŏs piyknie. Dzisiej bydymy ôsprawiać ô jednym z nojpopularniyjszych ślōnskich straszkōw. Ôsprawki, bojki ô straszkach przekazowane z pokolynia na pokolynie to je fest ważny elemynt naszyj ślōnskij kultury. Downij straszki wachowały porzōndku, przestrzeganiŏ zasad. Tam, kaj nauka niy znała ôdpowiedzi, tam eklerowały to straszki. Nad stawym trza było dŏwać pozōr na utopca, wtory rŏd wciōngoł do wody. Na dole, na grubie, na skarbnika, wtory strzeg skarbōw, a przi tym niy cierpioł, jak ftoś przeklinoł abo gwizdoł. A w ćmawych ekach na beboka. I właśnie tyn straszek, wtory niygrzeczne bajtle wciepowoł do miecha, je dzisiej nojbardzij żywotny, a nawet wyrōs na prŏwdziwŏ gwiŏzda, ale musioł fest zmiynić swōj charakter. A wszysko skuli Grzegorza Chudego, akwarelisty z Nikiszowca, wtory ze strasznego beboka zrobiōł beboka pociesznego. To Bebok z Katowic.
Bebok jaki jest, żŏdyn niy widzioł. No ale kożdy bebokiym bōł na Ślōnsku straszōny. Celym beboka było grzeczeństwo i dzieciosłuchanie rodzicōw. No i spełnioł dwie funkcje. Pierwsza funkcja to była funkcja typowo zabezpieczającŏ. To znaczy, bajtel niy mōg wlazować do miejsc, kaj coś mogło mu sie stać. I wtedy sie gŏdało do takigo bajtla: „Niy wlazuj tam, bo sam miyszkŏ bebok”. No i jŏ bōł takim bebokiym straszōny. Pamiyntōm do dzisiej piwnica ôd mojigo sōmsiada. Do tyj piwnicy wlazowało sie przez take stare, zaruściałe dźwiyrza. Jak te dźwiyrza ino trocha sie rozchyliły, to w środku bōł ćmok. Ale suchejcie, to bōł ćmok gynsty jak tera. Ôn bōł tak gynsty, że szło go kelniōm nabierać i murować z tego chałupa. No i tam miyszkoł rzekōmo taki bebok. No, mie do tyj piwnicy ciōngło, ale informacja ô tym, że tam je taki ftoś, fto zrobi mi krziwda, sprawiała, że w życiu bych tam niy wlŏz. Druga metoda była trocha bardzij drastycznōm metodōm wychowawczōm. Szło ô to, iż gŏdało sie bajtlowi: „Być grzeczny, abo cie bebok zabiere”. No i tyn bebok działoł w taki sposōb, że jak taki rojber, chachar abo inkszy szpotlawy podciep na hołdzie chowany coś tam napochoł, to bebok ino czekoł, aż ôn pōjdzie spać. I wtedy wylazywoł spod łōżka. Chytoł takigo gizda, wkładoł go do czerwōnego wora, kajś zabieroł na jakoś hołda, do waserturmu, kajś, kaj niy było świadkōw, broł tako fest srogo kryka i trzaskoł takimu gizdowi po rzici, aż tyn wracoł nazŏd już zresocjalizowany i taki, jaki już kożdy ślōnski bajtel powinien być.
Jŏ pamiyntōm to ô tych bebokach, jak babcia ô nich ôpowiadała. Wiycie? Abo jak babcia ôpowiadała, jak jōm straszyli tymi bebokami. Bo mie raczyj niy, jŏ była takŏ
Bo nŏs w ôgōle niy straszyli.
Niy straszył mie nikt.
A ty zawsze była dobrŏ, niy? Ciebie niy trzeba było straszyć.
Bebok był na okrągło wymieniany, że a przyjdzie po ciebie bebok, a bądź grzeczna, bądź grzeczna, bo ten bebok jest za drzwiami, a oczywiście no moja fantazja duża jakoś tak nie do końca pozwalała wierzyć, że ten bebok w ogóle jest, więc kompletnie na mnie nie działał.
Terŏz rola beboka pełni internet, niy? Jak niy bydziesz słuchoł, to ci zmienia hasło do Wi-Fi i koniec, kropka.
Pozamiatane.
Pozamiatane.
Pamiyntōm jak dziś, jak przyszła do mie moja 6-letnia wtedy cera i powiedziała: „Tata, narysuj mi beboka”. No to oczywiście wyobraźnia artysty, no, musiała być odpowiednia. Bebok bōł kudłaty, szpetny, mioł wielkie zęby, mioł kopyta, futro, niepoczesany, no i taki, że strach sie bać, niy? Taki, że łykoł w całości i ani niy proł, bo już sōm wyglōnd tego beboka powodowoł, że ftoś sie boł. No i Zosia popatrzyła na tego beboka i powiedziała: „Tato, ty wiysz, beboki takie niy sōm”. <laughs> No ale jak to takie niy sōm, niy? Beboki sōm miłe. Ale jak bebok może być miły? Tato, wiysz, beboki sōm miłe, bo ône ino udajōm straszne. A udajōm straszne po to, coby ludzie dŏwali im pokōj. No i jŏ żech sie uświadōmił, że to może być takŏ prŏwda, że tak po prŏwdzie to beboki to sōm dosyć sympatyczne stwory. Ino ône niy lubiōm, jak ludzie wlazujōm ze szczewikami do ich szrankōw, tam kaj miyszkajōm, no bo no, chcōm mieć trocha prywatności i tak po prŏwdzie to tych ludzi sie trocha bojōm. I same sie wymyśliły taki czŏrny PR. No i tak powstała historyjŏ moich katowickich bebokōw. I te beboki sōm zupełnie normalne. Żyjōm pośrōd nŏs, trocha sie chowajōm, no ale już wylazujōm ôd czasu do czasu po to, coby zobejrzeć, jak ludzie żyjōm, bo te ludzkie sprawy i ludzkie życie, a zwłaszcza miasto Katowice, te beboki inspiruje. I tak powstoł trocha inkszy bebok, ale co by niy było, tyn bebok tyż potrafi sie znerwować i takigo bajtla, jak sie niy słuchŏ abo trocha rojbruje, poradzi fest nastraszyć.
Ojciec beboków Grzegorz Chudy maluje beboki. Natomiast mnie od jakiegoś czasu nazywają matką beboków, bo ja urealniłam te jego malowanie. Przeistoczyłam to właśnie na coś, co można przytulić, zabrać ze sobą do domu, można ukochać. Jeżeli bebok wychodzi ode mnie z pracowni, to on nie wychodzi bezimienny. To imię musi być zawsze śląskie. Alojz, Gretka, Sztefka, Erwinek, Hilda albo jako inno, Trudzia na przykład, tako modno. I to właśnie te beboki wtedy już żyją. Bebok z Katowic stał się takim symbolem właśnie naszego regionu, że te beboki są sympatyczne. Ten bebok już zaprasza swoim wyglądem. Nie da się go po prostu bać.
Bebok tyż pozwolił mi inaczyj malować Nikiszowiec. Kłopot z Nikiszowcem polegŏ na tym, że ôn je ôbfotografowany, ôbrysowany, ôbmalowany z kożdyj strōny, nawet z luftu, ale żŏdyn niy patrzoł na Nikiszowiec z perspektywy szczewika. Czyli tak blank nisko, tam trza sie pochylić, tam kaj sōm ôkiynka, jakeś zaruściałe kraty, no i żech stwierdziōł, i to je pōmysł na Nikisz, niy? Dyć tam żyjōm beboki. I faktycznie te beboki pokazywały sie w takich zakamarkach Nikiszowca, kaj żŏdyn normalny niy zaglōndoł. Powstoł album ô bebokach. No i narŏz pojawiła sie Karolina Piechota, rzeźbiarka, i ôna zapytała, czy może zrobić figurka takigo beboka. No to, no niy ma problemu. Figurka powstała, no i ôkazało sie, że to bōł taki strzał w dziesiōntka, bo beboki zaczęły sie pojawiać na ulicach Katowic.
Zobaczcie, znaleźliśmy beboka Wincenta. Wiecie, kim on jest? Jest grubiorzem, czyli górnikiem. A co o tym świadczy?
Pod ziemią
chodzi. No, chodzi pod ziemią, ale zobaczcie, co on tutaj trzyma. Co on tu ma? Kilof, bardzo dobrze. To dlatego, że kiedyś górnicy z takimi kilofami
kopali węgiel.
Właśnie, dokładnie tak. I zobaczcie, ma tutaj też taką lampę górniczą. A kto umie dobrze czytać?
Ja.
To chodź, Damian, przeczytasz nam, co on tu ma z tyłu napisane na tej swojej lampie. Umiesz przeczytać?
Tak. Trocha.
Trocha czego?
Trocha sztromu.
Trocha sztromu, ja. Wiecie, co to znaczy trocha sztromu po śląsku? Trochę prądu. Sztrom, czyli prąd. Patrzcie, nauczyliście się kolejnego śląskiego słowa.
Ône ôpowiadajōm czynsto ô historyji danego miejsca, ô historyji ludzi. Także, wiycie, mōmy beboki, kere upamiyntniajōm hajerōw. Przykładowo bebok Wincent, no tak mianowoł sie mōj pradziadek, kery fedrowoł na grubie Boże Dary, tak że żech sie niy wyobrażoł, co piyrszy bebok hajer bydzie sie nazywoł inakszyj. Mōmy beboka Jurka, kery je w Bogucicach i wspinŏ sie na mur tyj szkoły, kaj chodziōł Kukuczka. Także dużo, dużo, dużo takich lokalnych historyji te beboki pokazujōm. Sprawiajōm tyż, że ludzie dociyrajōm do takich miejsc w Katowicach, kaj normalnie by niy prziszli. Bo kożdy bebok mŏ swōj sztympel z imiyniym. No i kożdy, fto ino chce, może zostać łowcōm bebokōw. Ino jak to zrobić?
Mamy teraz w Katowicach taki katowicki szlak beboków. Zobaczcie, tu jest bebok na pierwszej stronie. A po co są te kartki? Tu w środku można zbierać bebokowe pieczątki. Jak spotkacie beboka, to każdy z nich ma swoją pieczątkę, którą możecie tutaj przybić i je kolekcjonować. A jak będziecie mieli tych pieczątek 35, to można zgłosić się tutaj na Nikiszowcu do pracowni pana Grzegorza Chudego i otrzymać tam niezwykłą odznakę. Wiecie jaką?
Tak.
Odznakę łowcy beboków. Ale to nie jest trudne.
A my już nie mamy tej kartki.
To ja wam mogę dać nową. Nie ma problemu. I możecie pozbierać na nowo.
Tu tyż je taki dowōd na to, że analogowe, stare i te tradycyjne metody sie sprŏwdzajōm, no bo kożdy, fto chce, musi wlyźć do takigo miejsca, kaj tyn bebok mŏ swojigo ôpiekuna, przibić sie specjalny sztympel i jak zbierze połowa tych stympli, to przylazuje do mie, do atelier i tam może zdobyć takõ ôdznaka łowcy bebokōw. Tak że ôna je limitowanŏ, świecōncŏ, kuloodpornŏ i mŏ wszyjske inne cudowne właściwości, jakie ino sie można wyobrazić.
I proszę bardzo, pieczątki są, możecie szukać dalej.
Za tōm historyjōm bebokōw kryje sie tyż teater. I kryje sie Ania Bączek-Lieber z Teatru Trip, kera zrobiła cudownŏ bajka. Bajka niy ino do bajtli, ale bajka tyż dlŏ ich rodzicōw i tyż bajka dlŏ ich starzikōw. I to je piyknŏ historyjŏ ô Ślōnsku, ô tradycyjach, ô postaciach ze ślōnskij demonologii, ô piyknie naszego jynzyka, ô piyknie naszyj kultury i ô cołkim bogactwie.
Witejcie, roztōmili. Bardzo mie miło, jŏ je Elizabeth Bebok, do kamratōw Elska. A to je Jorguś.
Ja, to je jŏ, jŏ je Jorguś Bebok.
Grzesiu mie tak zagŏdoł na imprezie, czy by my niy zrobili spektaklu ô bebokach. Jŏ gŏdōm, no ty, ale mi niy musisz dwa razy gŏdać. Napisała cały scenariusz, wyprodukowała żech tyn spektakl i wyreżyserowała go. Trzi w jednym. <laughs> Cztyry, bo jeszcze tam grōm. Zaczęło się ściemniać, a Zosia...
Ciocia Zosia?
Tak, ciocia Zosia opowiedziała mi historię o bebokach, o potworach, które porywają nieusłuchliwe dzieci, czyli takie jak ty. Te beboki sōm takim punktym zaczepienia, że jak te bajtle przichodzōm i te dziecka i słyszōm, widzōm żywe te beboki, stworoki, co gŏdajōm, co sōm zabawne, śmieszne, bojōm sie, na żywo w tym teatrze je widzōm, to zaczynajōm sie tym interesować, to zaczynajōm sie pytać. I to je cudne i nojwspanialsze na świecie, jak my grōmy spektakl i słychać takie szepty: „Mama, a co to je rapitołza?” Abo: „Mama, a co ôn powiedzioł?” I to robiōm te beboki terŏz.
A wiysz, gryfna dziołcho, jak my sie już tak trocha bliżyj poznali, to mōm takie pytanie. Bydziesz to jeść?
Kolację? No jasne, możesz się poczęstować, jeśli chcesz.
Jak jŏ ci przaja. No, piyknie dziynkujymy za maszkety. Cisnymy.
Co Jŏ nikaj niy ida!
Te beboki, ône edukujōm i zaczepiajōm w umyśle dziecka, że coś takigo kiedyś było. Było, czyli poznanie tej kultury, tożsamości, tej tradycji, a ône sōm na wyciągnięcie ręki.
Pa, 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 pa!
Pyrsk! Mua!
Całuski 102, a jak sie zmieści, to szklokōw 140. Pa, pa! Mua, mua, mua. Ale żech zgłodnioł.
Tyn bebok stoł sie tyż takim strażnikiym ślōnskij tożsamości, ślōnskigo jynzyka i ślōnskich tradycyji. I bardzo fajne je to, jak bajtel zaczynŏ swoja przygoda ôd beboka, ale przi ôkazji wlazujōm mu do gowy jakeś ślōnskie słōwka, ôpowieści ô ludziach ze Ślōnska, ślōnskie historyje. Tu możymy mōwić ô bardzo poważnym wkładzie beboka w ślōnskõ edukacyjõ.
Jedyn z bebokōw z Katowic zamieszkoł na placu przed Wydziałem Humanistycznym i siedzibą Szkoły Języka i Kultury Polski Uniwersytetu Śląskiego. Mianuje sie Poliszglotek. Poliszglotek, bo poradzi gŏdać roztōmajtymi językami. Ôczywiście po ślōnsku tyż. Poliszglotek je rŏd kożdymu, fto sam chce sie uczyć ślōnskigo.